Witajcie na kanale. Dzisiaj przed sobą mam miks za dziewięćdziesiąt złotych, zdrapeczka za trzydzieści giga siedem, szybki milion za dwadzieścia i po dziesięć złotych Paradiso, Kopalnia Rubinów, I Love Big Cash i Morze Pieniędzy. I zaczniemy sobie od tej Morze Pieniędzy. Zobaczymy, czy tak będzie lepiej. Ok. E, może troszkę przybliżę. Zdrapeczka z numerkiem dziewiętnastym. I co? Będziemy szukać skrzy-, kotwicy, nie, skrzyni. Wygrywam przypisaną kwotę. Kwotwi-, kotwica mnożyna razy dwa i wygrywające liczby. Jakie tutaj są liczby? trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści siedem. Ok, i co my tutaj mamy? czterdzieści trzy, a potrzebujemy pięćdziesiąt trzy. trzydzieści sześć obok mamy, nawet pomiędzy. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści sześć obok, pięćdziesiąt cztery też obok, dwadzieścia sześć, no i przypadkowo odkryłam kontrolną, trzydzieści dziewięć, jedenaście, trzydzieści osiem, też obok, czternaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, czterdzieści siedem, mam trzydzieści siedem, trzynaście, o, dwadzieścia trzy, nie ma, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć i trzydzieści pięć. Mamy wygraną, super. Ostatnia liczba wygrana. No wow, dwadzieścia złotych, no to fajnie. Fajnie. Ja się cieszę. Kontrolne T. I Love Big Cash. Zdrapeczka z numerkiem szesnastym. Tutaj szukamy e, napisu cash. Wygrywam przypisaną kwotę i monet, i wtedy mnożymy razy dwa i wygrywających liczb. I co my tutaj mamy za liczby?
pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery i dwadzieścia osiem. A mamy dwadzieścia siedem obok, dwadzieścia dwa też obok, pięćdziesiąt sześć też obok, trzydzieści trzy też obok, trzydzieści dwa, jedenaście, trzydzieści pięć, też obok, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, dwanaście, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, siedemnaście, piętnaście, trzynaście, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć obok i pięćdziesiąt jeden też obok. Czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne D F. Teraz kopalnia rubinów, zdrapeczka z numerem e, ósmym, ósmym czy szóstym, bo nie widzę. Ósmym. Ok. E, I tutaj szukamy e, rubinów lub skrzyni, która nam mnoży. Nie wiem, czy tutaj troszkę przybliżę. Ok. Skrzynia lub rubiny. Mamy klucz, koniczyna, gwiazda, zegarek, bank, zegarek, korona, safe, pierścionek, koniczyna, gwiazda. Co to jest? Dzwonek, korale, worek, pierścionek, świnka, bank, świnia, safe i dzwonek. Niestety ta też jest przegrana. O, N kontrolne.
Jestem już z powrotem. Teraz a Paradiso z numerkiem trzynastym. Zobaczymy, czy trzynastka będzie szczęśliwa. Okej. Mam nadzieję, że nie będzie źle. Nie będzie się światło aż tak odbijało. I drapiemy po dwa symbole. Co my tu mamy? E, shorty i cytryna. Shorty i cytryna. A shorty mamy tu. A cytrynkę mamy też obok. Tu jest cytrynka. A tu mamy shorty. Ok. Żółw i kotwica. Żółw i kotwica. Żółw, kotwica. No i chyba wszystko. Następnie termometr i arbuz. Termometr i arbuz. Arbuz jest tu. Termometr. Termometr. Więcej arbuza nie widzę. Następnie, co my tu mamy? Rozgwiazda i nuta. Rozgwiazda. Rozgwiazda i nuta. Rozgwiazda i nuta. Nuta. Tu jeszcze była kotwica. Ok. Następnie płetwy i kostium. Płetwy i kostium. A płetwy są tu. Płetwy i kostium. Kostium jest tu. Kostium jest tu. Ok. Teraz krab i torba. Krab i torba. Torba jest tu.
Torba jest tu. Tu jest krab. Tu mamy kraba. Tylko fala nam brakuje do pięciu tysięcy. A krab i torba. Torba jeszcze jest tu. Ok. I kompas, napój. Kompas i napój. Napój jest tu. Napój i kom-, kompas jest tu. I to wszystko. Teraz motyl i flaming. Motyl i flaming. Flaming. Motyl. Flaming. Flaming. Ok. Następna symbole to latarnia i wodolot. Latar-, tu mamy wodolot. A wodolot. Tu jest latarnia. Tu mamy latarnię. A wodolot i latarnia. Tu jest latarnia. Tu mamy dwie latarnie. Ok. Co tutaj dalej mamy? Ostatnie dwa. Delfin i parasol. Delfin i parasol. Parasol jest tu. Delfinek i parasol. No i co? I to wszystko tutaj się ładnie zapowiadało i tutaj tak samo. Ale niestety zdrapeczka okazała się być przegrana. Y Q. I co teraz? Szybki milion. Troszkę oddalę. Ok. Zdrapeczka z numerkiem dwunastym. I co? Szukamy gwiazdy i worka. Worek przynosi nam siedemdziesiąt złotych i wygrywających liczb. W grze pierwszej wygrywająca liczba to czterdzieści siedem, ale mamy trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, czternaście i dwadzieścia pięć. W grze drugiej czterdzieści trzy, a nasze liczby to pięćdziesiąt pięć, trzynaście, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia dwa. W grze trzeciej czterdzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, siedemnaście i pięćdziesiąt jeden. I w grze czwartej trzydzieści jeden, a mamy dziewiętnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć i piętnaście. I ostatnie jest czterdzieści jeden. Mamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem. Jest gwiazda. Super. Czyli wygrywamy przypisaną do niej kwotę. dwadzieścia złotych zwrocik. Bardzo fajnie. To już widziałam, się odklei. Odkryła B kontrolna. I co tutaj dalej? Jeszcze jakaś kontrolna. B drugie. Dwie, dwa razy B. dwadzieścia złotych. Super. E, Giga siedem z numerkiem siódmym. Z moją ulubioną liczbą, więc zobaczymy, co tutaj się zadzieje, czy coś się zadzieje. I czego my tutaj szukamy. Siódemki. Napisu y, razy dwa, wtedy mnożymy razy dwa. I napisu razy pięć, wtedy mnożymy razy pięć. I oczywiście w tej zdrapeczce jest jeszcze bonus. Co my tu mamy? Klucz, gwiazda. Ale gwiazda niestety nie w tej zdrapeczce. Jest potrzebna czapka, ptak, księżyc, samolot, radio, parasol, ryba, skuter, cytryna, arbuz, kawa, winogrono, bank, zegarek, drzewo, a świat, korona, portfel, serce, truskawka, jabłko, ananas, gitara, Korale, tęcza, wiśnia, pik i kot. Czy tutaj są kontrolne z tej strony? Nie. Kontrolne będą tutaj. Tutaj też nie widzę. A nie, jeszcze mamy bonus. O, o bonusie bym zapomniała. Tu musimy znaleźć kwotę, a co mamy? Helikopter, czyli i tak nie mamy wygranej. Kontrolna, tu mamy N, N, E, czyli podsumowując, tutaj mamy przegrane zdrapeczki, a tutaj dwie zdrapeczki. Ta nam dała zwrocik, a ta nam dała dwadzieścia złotych, czyli dwie niebieskie dzisiaj wygrały. czterdzieści złotych na wkład dziewięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt złotych jesteśmy na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!